Piątek rano, siódma trzydzieści. Tak wygląda po opadach wczorajszych. Trochę było około zera, ale teraz nie wiem, minus jeden, może max. Ech, ślady moje wczorajsze widzicie, czyli nie dopadało śniegu praktycznie nic. Wczoraj odbył się live wieczorem na YouTubie i na TikToku. Dziękujemy widzom, że byli. Ech. No, dzisiaj dzień jak co dzień w zasadzie. Jadę zaraz po syna. Jak tylko przymaszeruję do domu. Kółeczko pięć kilometrów około. Takie robię codziennie. Staram się przynajmniej. I wychodzi to prawie codziennie. A czasami nawet dwa, ale to rzadko. Ładnie zamarzło wszystko, można iść w adidaskach. No, także taka zima na Kaszubach. Fajna. No to trochę o polityce. Zwracam się do wszystkich tych, którzy mówili, pisali mi w komentarzach, że gdzie ta wojenka, gdzie ta wojna, że nie tam słucham takich idiotów, to na pewno <laughs> to na pewno no, to są wieści z palca wyssane, więc teraz yy, widzicie, co się dzieje w, w mediach. Oczywiście to też jest częściowy blef, jak wiadomo, ale sytuacja teoretycznie się za, zaognia, żeby gawieć, zastraszyć. E, I tyle, więc no, do czego zmierza świat? No, do pełnej kontroli jednostki. Jednostki. Do pełnej kontroli żywym, ży, masy żywej. <laughs> Także masa żywa również pójdzie w okopy z czasem. I tyle, także obserwujcie, nie telewizję, chociaż można telewizję też, bo tam się nie słucha wprost tego, co mówią, tylko wyciąga wnioski między wierszami, które tam gdzieś pobrzmiewają, skrzętnie ukrywane. <clears throat> Tak, albo przemilczane w ogóle. No, także wystarczy słuchać innych informacji i wyciągać swoje wnioski. Przede wszystkim myśleć samodzielnie, nie poddawać się narracji tam mediów, tych ich mediów, bo to są ich media, tych, którzy prą ku wojnie niesamowicie szybko. Nie wspomnę o y, tych ludziach, którzy zarządzają tą krainą u nas, naszą krainą. Oni zarządzają małe czapeczki w różnych wydaniach, nie?
I dopóty, dopóki rodowity Polak z krwi i kości, z dziada, pradziada, nieprzekupny, z zasadami moralnymi, nie obejmie tutaj jakiejś władzy, najlepiej dyktatorskiej, <clears throat> to będziemy wiecznie sprzedani, tak jak jesteśmy sprzedani od zawsze w zasadzie, mniej lub więcej, ale od zawsze. Może państwo Słowian kiedyś było bardziej samodzielne, tak? No ale ochrzcili kogoś i samodzielność już wtedy straciliśmy. Także taka historia naszego tutaj ple, plemiona, plemienia, plemienia na tych ziemiach, wiecznie poddani, wiecznie na kolanach, wiecznie pod wpływem kogoś. A dlaczego? Dlatego, że właśnie tacy jesteście. Przekupni, goniący za forsą, yy, niezdrowi psychicznie i fizycznie. I tyle. Nie wiem, jak określić ludzi, którzy... Was może nie, widzowie. Sorry. Ale ludzi, którzy nie myślą w ogóle, jak jest naprawdę, a przynajmniej nie dociekają, nie? Albo nie kwestionują tego, co ktoś mówi. Zawsze, ja zawsze powiem, że się nie zgadzam. I szukam informacji, które to podważą, to, tą informację, którą ktoś gdzieś podał. No i znajduję, teraz jest możliwość bardzo duża. Oprócz tego przede wszystkim swoje myślenie. Także sytuacja jest nieciekawa. Ale tak chcieliście. Tak chcieli ludzie w tym kraju. E, może nie wszyscy, a na pewno tak chciała, e, chcieli ci, którzy pozornie zostali wybrani przez was, więc to są przedstawiciele wasi, którzy prą ku temu, żeby było u nas niedobrze, biednie i żebyśmy byli podbitym krajem wiecznie. Może się to kiedyś zmieni. Mam nadzieję, że się to zmieni. Czy za mojego życia? Mało prawdopodobne. Chociaż wszystko jest możliwe. I tak to wygląda z mojej perspektywy. A nagrywam ten film dwudziestego drugiego chyba listopada, dwudziesty drugi, dzisiaj piątek, dwudziesty drugi listopad. Tak, wczoraj był live. Zimno w rękę. Także wystarczy Xa trochę śledzić, czyli Twittera byłego. Tam sobie poczytać w różnych językach, co się dzieje naprawdę. Więc <laughs> tam pojaśnia się troszeczkę punkt widzenia. Staje się dużo szerszy.
I tyle. A oprócz tego, wiecie, kanały. Kanały, kanały na YouTube'ku. Niezbanowane, ograniczane, ale te informacje są tak naprawdę inne i wydaje mi się prawdziwe. Wydaje mi się. No dobra, co jeszcze? Nie wiem ten film kiedy wyemituję, bo syna, syna dzisiaj mam, za chwilę jadę, więc wiecie, z synem się nie nagrywa filmów. Ale z tego, co ustaliliśmy z Ewą, Ewa będzie miała live, swojego live'a. Nie wiem, czy to u mnie na kanale, czy chyba na dwóch, na TikToku, na, albo na trzech zrobimy. Na jej kanale, na moim kanale TikTokowym i na YouTubie. Także ja tam będę tylko e, od spraw technicznych i moderacji ewentualnej. Bo pytań wczoraj na przykład było dużo pytań też do Ewy i te pytania się mieszały z takimi technicznymi do mnie. E, no i postanowiliśmy, że Ewa sobie porozmawia bardziej z kobietami, może niekoniecznie do końca, na tematy nurtujące kobiety w zasadzie, tak? Chociaż mężczyzn również. No, to tyle na tą chwilę. Widzicie, że odśnieżają nam tutaj drogę. Przejechali dzisiaj rano. Tu jest wjazd do naszego domku. I tam w lewo, bo to jeszcze są drogi gminne. A to już jest leśna, także tak troszeczkę gmina w lesie. E, oczywiście tam dalej, tam gdzie na spacer chodzimy, czy te marszobiegi swoje robimy, no nie odśnieżone. Ale jak widzicie, służby gminne działają tutaj. Również także nie martwcie się i cztery na cztery napęd raczej tu jest niepotrzebny. No, a tutaj sobie odśnieżymy, albo jeszcze nie ma takiej potrzeby. Takie nawisy śnieżne, nie ma płotków tych przeciwśnieżnych, ale myślę, że jak spadnie się nic nie stanie. Dobra, grzeję maszynę i zaraz jadę. Tak to wygląda dzisiaj, widzicie. Ale jest mały minusik. Zobaczymy tak na tym analogowym tym termometrze. Zobaczymy. Cyk. Je, to jest praktycznie plus jeden tutaj na tej wysokości. Dobra. Dobrze jest. Zobaczcie. Tu kefireczek. Wczoraj na live'ie nawet ktoś zapytał, a co to węgle? Bo o węglach rozmawialiśmy, czyli braku węglowodanów w diecie, nie? No właśnie to jest skrót od, skrót od węglowodanów. O, zasypane, ale czołgiem wyjedziesz, panie. Zasypane nie jest tak jeszcze. Pewnie nagram wam nieraz, jak tu będzie naprawdę zasypane, nie? Będzie przygoda, panie. A wczoraj odgarnąłem troszeczkę.
Tak, tak, wiem, ostatnio jechałem yy, po polnych drogach niezapiętymi pasami i gadałem do telefonu. Poprawię się. Tu jeszcze jest. Dobra, jestem już na gminnej, więc tu pod domem. Więc pasy zapinamy, proszę Państwa. No i jedziemy się, jedziemy sobie do miasta.
trzydzieści tysięcy pracowników. Nie chcą jednak obniżyć własnych pensji, które sięgają Ile zarabiają menedżerowie Volkswagena?
Słyszycie? Volkswagen w Niemczech, Audi, no w ogóle ten V A G Group cała pada na buźkę.
Oliver Blume, dyrektor generalny Volkswagen A G, otrzymał w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pensję w wysokości dziesięć przecinek trzydzieści dwa milionów euro.
Zyski spadły w Audi na przykład o dziewięćdziesiąt jeden procent rok do roku, także kończy się coś, co było takie, taki fil-, takim filarem motoryzacji w Europie.
Wszystkich dziewięciu członków zarządu zarobiło łącznie ponad czterdzieści milionów euro. Według Rady Zakładowej Volkswagena to właśnie ci menedżerowie najwyższego szczebla chcą wkrótce zamknąć trzy fabryki i zwolnić trzydzieści tysięcy pracowników.
Chińczycy wykończą wszystkich. Zielony Ład tu ma do czynienia na pewno do...
Oficjalny powód? Koszty personalne są zbyt wysokie. Ci, którzy nie muszą odejść, mają zrezygnować z dziesięciu procent swoich pensji i z premii, które są u Volkswagena zwyczajowe.
Na pewno ma znaczenie Zielony Ład, może tak. Cóż, Europa w średniowiecze wita.
Gwarancja zatrudnienia, która pełni pracownicy martwią się teraz o swoje utrzymanie.
Zawsze można dzieci uczyć masturbacji w drugiej klasie, jak tu chcą u nas na przykład, ale zawsze można rezygnować z samochodów spalinowych przecież, bo po co?
Akcjonariusze Volkswagena mogli cieszyć się w czerwcu dywidendą w wysokości, jak mówiłem, czterech i pół miliarda euro.
Ale zawsze można robić podwójne e, zabezpieczenia nakrętek, żeby kierowca, który chce się kefiru napić, e, spowodował wypadek, bo ciągnie, od, odrywa ten korek.
dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym trzecim Volkswagen wypłacił swoim akcjonariuszom łącznie około dwudziestu dwóch miliardów euro. Pieniądze te mogły zostać wykorzystane do uratowania prawie dziesięciu tysięcy pracowników przez rok, ale zamiast tego wypadek przeprowadzonych w słowacką telewizję regionalną.
I mnóstwo innych zielonych, popierdzielonych pomysłów i L G B tów i innych homo e,
pięćdziesiąt trzy procent tych pieniędzy, czyli niecałe dwa przecinek trzy miliarda euro, trafiło do jednej rodziny, rodziny Porsche.
pomysłów.
Obecnie
Dojechałem już do syna, ale idę do sklepu, kupię papier toaletowy, bo rakiety tam często latają jakieś gdzieś na wschodzie, to może i doleci do nas jakaś tam przynajmniej na wiejską. E, no i trzeba przegląd zrobić zapasów w razie W. Co tam słychać w moich skrzynkach. <clears throat> No. Także idziemy papierek kupić. No, bo się skończył, tylko nie papier. Wykupiony jest już, wiecie? Trzeba normalnie jechać do Biedronki i ze sto rolek kupić. Kurde, bo naprawdę będzie bieda, panie. Liściem z lasu trzeba będzie.
Mam tego łobuza na pokładzie.
I stoimy w korku, bo jak jechałem w tą stronę do syna, to widziałem, że autobus taki na poboczu jest z rozbitą szybą, czyli miał taki mały wypadek. No i teraz straż pożarna, widać tam, kieruje ruchem. To jest ruch wahadłowy. Sobie postoimy, już stoimy z dziesięć piętnaście minut. Swoją D, kupiłem papier, na szczęście, uff. Dobra, teraz niech się dzieje, co chce. No dobra, to chyba tym akcentem was pożegnam, takim półżartobliwym. E, łapki w górę, subskrypcję poproszę. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Zobaczcie, u nas zima jeszcze nie odpuszcza, chociaż już zaczyna kapać. Piątek, południe.